Witam, z tej strony Antek. Dzisiaj mamy 9 lutego 2023. Dawno tu żadnego filmiku nie wrzucałem. Dzisiaj postanowiłem coś nagrać. Tak jak widać, mamy super pogodę do cięcia. Luty, w ogóle cały luty był fajny do cięcia. Ja tak zawsze tu sobie planuję, bo mam tak mniej więcej pół na pół czereśni ze śliwkami. Tak zawsze mam taki ambitny plan, żeby do końca stycznia obciąć śliwki. No niestety to się <laughs> nigdy jeszcze nie zdarzyło. No styczeń był do cięcia taki niezbyt ciekawy. Było dużo, dużo takich dni wietrznych, deszczowych, zimnych, także też zdrowia nie można sobie marnować na cięcie drzew. No za to luty teraz to nas rozpieszcza. Jest fajna pogoda, w nocy jest mały mrozik, a w dzień nawet dodatnie temperatury, tak jak dzisiaj jest chyba kilka stopni już na plusie, nawet nie wiem. W każdym bądź razie jeszcze fajnie się chodzi po ziemi. No ja już tak praktycznie 80% śliwek mam obciętych. Tutaj na wprost ten rządek tu mam prezydenta i on tu jest na Wandenheimie zasadzony. Także dosyć fajnie się go cięło. Tu już na prawo sobie dosadziłem nowe nasadzenia, mam lapotiki. A tam wyżej to jest trochę czereśni, tam jest lapotika, no i wyżej to już są same czereśnie. No i tu w dole mam też prezydenta z Amersem. No i to są praktycznie wszystkie śliwki, które ja tu mam. Tu widać piła motorowa, taka najmniejsza spalinowa. I ja na początek idę i te wszystkie grubsze gałęzie, no nie wszystkie te, bo kilka zawsze na jakimś drzewie się trafi grubszych. Wycinam sobie piłą motorową. Później góry sobie skracam też piłą motorową taką na wysięgniku, tak żeby na wysokości były niższe te drzewka, bo tu na lewo większość tych śliwek to jest niestety posadzone na ałyczy. No i one mi trochę mocno biją, aż za mocno. I tak już któryś rok próbuję je skracać, tak żeby były wysokością tak jak to tutaj na Wandenheimie. No trochę nawozy tu ograniczałem. Będę ograniczał, żeby one mi za bardzo nie wybijały. No tak, żeby przede wszystkim było łatwo do oberwania te śliwki. No i też to jest tu taki południowy stok i tu jest ten Wielkopolsce, więc te śliwki szybciej mi dojrzewają jak gdzieś w zagłębiach śliwkowych, gdzieś tam w Grójeckim i innych stronach, czy tam w Szydłowie. Jeżeli ja tu je dosyć mocno przytnę, no to one też mi trochę szybciej dojrzewają wtedy na drzewie. No i mogę je sprzedawać wtedy, kiedy nie ma takiego największego wysypu śliwek. Także to jeszcze trochę mi zostało do dokończenia, bo jak już tą piłą motorową sobie poobcinam te grubsze i góry sobie poskracam, wtedy biorę sekator elektryczny i te korekty robię wśród drzew.
Także póki co tyle tu z sadu. Póki co jeszcze żadnego tu nawozu nie siałem, żadnych oprysków nie robiłem, to jeszcze jest czas na to. Nawozy na szczęście idą w dobrym kierunku, czyli tanieją. Na razie tylko azotowe, bo wieloskładniki jeszcze dosyć drogie są. Ale zobaczymy do momentu, jak tu, do momentu wysiewania to jeszcze trochę czasu jest. Także tyle na dzisiaj ze słonecznej Wielkopolski. Pozdrawiam.